Siema, jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić materiał z BlockStarPlanet. Jak sami widzicie, Livi pięć pięć zero osiem wysłał uśmiech. Trochę jak ten nick jest znajomy dla mnie, jeżeli chodzi o to, ale dobra, nieważne. Kluczem dzisiejszego materiału jest to, że chciałem wam powiedzieć ciekawostkę, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale jakieś trzy cztery miesiące temu, jak byłem jednym właśnie z częściej aktywnych graczy w BlockStarPlanet, po dziesięć godzin siedziałem i tak dalej, to byłem w top pięć konstruktor, top pięć parkour oraz bitew pod rząd w jednym tygodniu, ale nigdy nie byłem w tej grze pierwszy. Więc dzisiaj chciałem wam postawi-, e, postawić, o, przedstawić materiał, gdzie pokażę wam, jak udało mi się wbić top jeden tygodnia w BlockStarPlanet. Ale czekajcie, nie na tym koncie. A dokładnie dzisiaj będzie tak, jestem żywy. Na tym koncie, czyli Wfikusek trzydzieści jeden. Czekajcie. O kurczę. Ostre kichnięcia, ale dobra. Ej, ja w ogóle głosu nie mam. Czekajcie. Tak jest, to jestem ja. Wfikusek trzydzieści jeden. I teraz mi powiecie, co to jest za konto, czemu gra jest po angielsku? Ej, czemu nie ma głosu? I już wam przedstawiam. Jest to serwer... Serwer. <laughs> Co ja gadam dzisiaj? Jest to serwer, który nie jest polski, ponieważ postanowiłem wejść w zagraniczne konto i na zagranicznym serwerze rozwalić konkurencję, czyli tak. Przez dosyć długi czas nie grałem za bardzo na swoim starym koncie, tylko grałem sobie tutaj, a na tamtym jak już to wchodziłem, jednego skina chyba zrobiłem, czy tam dwa, coś tam wam odpisałem i tyle. I jak udało mi się wbić topkę, w którym miejscu? Ej, Builders. <laughs> Mam dwa lajki. Nie wiem, czy ktoś mnie znalazł, czy co. Parkour, <laughs> Wfikusek trzydzieści jeden kropka p l. Top jeden w tygodniu. Winners. Widzicie to? Jak jestem skillowy? Winnersem jestem. <laughs> Jakby kogoś to interesowało, to nie powiem wam, w którym jestem serwerze. Możecie mnie znaleźć po prostu. Mm. Ale już większość osób może się domyśleć. Ale tak, w Hide and Seeka się z wami pobawię. Jak kogoś interesuje, w kur-, którym jestem serwerze, to niech sobie znajdzie. I jak ja grałem? W sumie mogę wam pokazać, jak w ogóle wbiłem top jeden. Słuchajcie, bo mamy tutaj jeszcze rosołek, trzeba sobie zjeść. Myślałem, że to będzie taka zwykła mapa. O, szkoda gadać. O, może to będzie lepsza. Tak jest. Mapa, która po prostu polega na tym, żeby pobiec sobie do przodu. I na takich właśnie mapach, jak się obudziłem tam mega rano, ludzie nie mieli jakichś rekordów mega dowalonych. No i ja po prostu sobie skakałem. No i tak jak tutaj. World record wchodzi. Wait, what? Wait, what? Okej, no ta mapa też nie wygląda jakby była... Ta mapa też nie wygląda jakby była jakaś mega ciężka. Już się przechodziłem, teraz tak patrzę.
No i ciekawe, czy się uda pobić. I się udało pobić, no. Daily record. Elegancko, już drugi. Się okaże, że jeszcze w tym tygodniu będę pierwszy. Taką po pomijamy, nie widzę nawet mety. Let's go. Okej, mamy portale. Tam widzę, że jest bliżej. I problem jest taki, że gram na przeglądarce, bo na zwykłym jakieś bugowała mi się w ogóle topka, nie działała i tak miałem w głowie, coś mi się nie będzie zaliczać. Mm, nie będzie world... Jest jednak world record, hell no. Nowy level. World record. Ej, Geometry Dash, ej, to jest akurat plusowy rysunek. No ale nie zagram w tą mapę. <laughs> O, kolejna. Czyżby meta była... Tam jest portal. Dobra. Więc lecimy sobie, dobra. Więc ogólnie w takim oto sposobie, w takim sposobie, w takim oto sposobie, co ja gadam? W taki oto sposób udaje się wbić... Ej, tak nieładnie. Dobra, nie chcę się tego powtarzać. W taki oto sposób właśnie wbiłem top jeden parkour. O, ten dropper to kojarzę. Grałem w nim. Udało się go przejść za pierwszym razem, ale trochę się zablokowałem to na początku. E, to nie tak miało być. Mm. No dobra. Oj, no nie. Ja już klucza nie mając V I P-a. Dobra, to powinniśmy przeżyć. Nie! Aaaa! Dobra, nie gram tego. Next. <coughs> Znajdź klucz. Grałem tę mapę, nie znalazłem klucza w dziesięć minut. Nie wiem, co się dzieje. Do you like minions? No. Dobra, idziemy tam. Mnie zastanawia, po co są te portale, tak szczerze mówiąc. No tylko utrudniają mi teraz. Bo jakby to była meta, to by było łatwiej dla mnie. Ale nie wiem, może jakiś geniusz to wymyślił i to jest dobre. World record. Dobra, wyjdźmy do home'a, bo tak szczerze, zwykłe granie parkurów. Level up! Dziesiątka, jej! Bo zwykłe granie takich parkurków, to tak szczerze nic nam nie daje do szczęścia. New skina, new Blockstar, new pref. Let's go. Ogólnie tak, na tym serwerze na pewno jeszcze robiłem swoje konto w fikusek trzydzieści jeden, ale nie pamiętam hasła X D. I stworzyłem sobie nowe. P L. Ale to powinniście znaleźć na luzie. Więc tak, pyk. E, dobra. More high school. High school? High school, o. <laughs> Znowu jestem pierwszy, ciekawe. <laughs> I ogólnie głupio tutaj cokolwiek jeszcze robić, więc tak naprawdę co ja mogę wam powiedzieć. Pierwszy raz udało mi się od dawien dawna być top jeden, lecz kiedyś już byłem i to w bitwach, ale nie na tym koncie, co jest moim głównym kontem, tylko na koncie y, moim starym w dwa tysiące dwudziestym roku, więc no trochę czekałem na to, żeby być top jeden. Aż mi się głos zama-, y, ten sk-, skleił, jakaś chrypa, ale dobra, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa.